Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku Pytań i Odpowiedzi. Na dziś mam dla Was pytania dotyczące popularnej ostatnimi czasy kalisteniki, z którą ja też będę próbował powalczyć niedługo. Natomiast przejdźmy do rzeczy. Osoba, która do mnie napisała, ćwiczy od jakiegoś czasu kalistenicznie, czyli z ciężarem własnego ciała. Efekty ma bardzo dobre z tego, co pisze, natomiast już troszkę za lekko się jej ćwiczy, tak? Czyli na przykład pompę, który już zrobi na przykład 100, tak? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pytanie jest następujące, czy powinienem zainwestować w jakiś sprzęt? I teraz wszystko zależy od tego, co Ty chcesz osiągnąć, w którą stronę Ty chcesz po prostu pójść ze swoim treningiem. Jeśli chcesz pójść w stronę na przykład treningu siłowego trójboju, no to nie masz wyboru, musisz kupić sprzęt. Natomiast jeśli Ty chcesz po prostu dobrze wyglądać i mieć prawdziwą, realną, wykorzystywalną w realnym świecie siłę, to kalistenika jest wszystkim, co jest Ci potrzebne i poleciłbym Tobie książkę, zainwestowanie w książkę Skazany na trening, w obydwie części, bo są dwie części tej książki, książki Skazany na trening. Masz tam wszystko, co możesz w życiu potrzebować na temat treningu z ciężarem własnego ciała. No i to było zasadniczo tyle, jeśli chodzi o odpowiedź na to pytanie. Oczywiście, jeśli chcesz zainwestować w jakiś sprzęt, polecam Ci również książkę, nie pamiętam, jak człowiek miał na imię, ale jest to Rosjanin, nazywa się Tsatsouline i wymyślił tak zwane kettlebells, czyli ruskie hantle po polsku, to jest takie coś, jak teraz widzicie na ekranie. No i z tym też można bardzo ciekawe rzeczy robić. Jak wpiszecie sobie kettlebell czy kettlebell workout w YouTube'a, znajdziecie po prostu multum kanałów, które się zajmują tylko tym. Wpiszecie kalistenika, znajdziecie multum, multum kanałów, które zajmują się tylko kalisteniką i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to jest Hannibal for King. Ten człowiek, nie wiem, czy ma nogi, prawdopodobnie nie, bo nigdy nie widziałem, żeby robił przysiad i dlatego nosi takie spodnie, jakie nosi. Natomiast zwróć uwagę, jak on ma potężną klatę, biceps, plecy, wszystko, tak? I to zrobił tylko i wyłącznie ćwicząc z ciężarami własnego ciała. Tak więc da się sensowny wygląd również i realną siłę uzyskać, ćwicząc z ciężarami własnego ciała. Nie jest to niemożliwe, jest to wręcz bardzo możliwe. No i to było zasadniczo wszystko na ten moment. Jeśli to wideo pomogło Tobie i kilku innym osobom, mam nadzieję też w nowy sposób spojrzeć na kwestię treningu z ciężarem własnego ciała, czyli bycia początkującym, czyli tego, że można pójść albo dalej w tą stronę, albo faktycznie pójść na siłownię, albo zainwestować w sprzęt, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału wielkim czerwonym guzikiem w tym miejscu. Dzięki temu nie przegapicie następnego odcinka. Jeśli widzicie mnie dzisiaj po raz pierwszy, możecie również kliknąć ten link, żeby zobaczyć poprzedni odcinek i ten link, żeby zobaczyć następny odcinek. Zapraszam również do klikania łapek w górę w opisie pod filmem, pomoże to promować kanał i odwiedzenia opisu pod filmem. Zamieszczam tam kilka linków, być może któryś z nich Was zainteresuje. A właściwie jestem niemal przekonany na 100%, że któryś z Was będzie dla Was któryś z nich będzie dla Was interesujący. Boże święty, jąkam się i przejęzyczam się. To było wszystko na ten moment. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.